Tutaj, że, że na pewno te treści są wartościowe i warte przeczytania, jeżeli, jeżeli są u nas w sklepie.
Ja tylko jeszcze dodam, ja po prostu pracuję w fundacji, więc wiem, jakie to jest ważne, a często jako potencjalny konsument nie zważamy na to uwagi, w którym miejscu kupimy książkę, bo jest ona trochę tańsza, każdy z nas szuka promocji, szuka, szuka, żeby kupić to trochę korzystniej, no trudne mamy czasy, ale chodzi o to właśnie, żeby kupować w danym konkretnym miejscu, czyli w naszym sklepie w w w kropka sklep malak kropka p l. Dlatego, że, że właśnie ta zostawiona złotówka konkretnie u nas może być pomnożona, bo jeśli to jest książka nawet nasza kupiona u pośrednika, no to nasz zysk już wtedy jest podzielony bardzo i w dosyć okrojonym składzie do nas wraca, więc, więc zachęcamy, żeby po prostu pamiętać o konkretnym miejscu, że jeśli chcecie wesprzeć dobro, to wesprzyjcie nas w naszym sklepie.
To było bardzo ważne, a jeszcze teraz, bo ja tak lubię, wiecie, nie lubię, jak jest tylko tak słodko, więc coś szukam, żeby nie było tylko słodko. Popatrzcie, ludzie, którzy potrzebują, jest naprawdę mnóstwo. Sama wiem, ile na swoją prywatną skrzynkę, czy gdzieś tam, jak pracowałam w różnych miejscach, dostawałam maile, mam chore dziecko, mam chorego brata, mam chorą siostrę, pomóż, wpłać i tak dalej. Więc ja mam takie pytanie, jak do was, no jako fundacja, jesteście fundacją, wpływają takie maile od pojedynczych osób, żebyście ich wsparli, no nie jesteście w stanie wesprzeć każdego. Jak to działa w takim razie? Czy wy to wybieracie? Jak to wybieracie?
Znaczy zawsze pochylamy się nad każdą wiadomością, którą dostajemy, bo, bo za tą wiadomością stoi człowiek i jego cierpienia, tak, i jego potrzeba. No, mogę powiedzieć o sobie, tak, jak ja próbuję zawsze zadziałać czy pomóc, no to jeżeli wpisuje się to w, jakoś w dane akurat akcje, którą przeprowadzamy, to, to, to zawsze staramy się po prostu pomóc tej danej osobie. Jeżeli się nie wpisuje, to niejednokrotnie po prostu przekierowywałam to do zaprzyjaźnionych fundacji, które zajmowały się stricte na przykład taką pomocą, czy pomagaliśmy w jakiś inny sposób, żeby, no żeby pomoc dotarła do tej osoby, nie przez nasze ręce, ale żeby po prostu otrzymał tą pomoc, tak? Ale no nie ukrywamy, że tych wiadomości jest mnóstwo i, no i nie zawsze udaje się pomóc, tak? Mimo naszych chęci, mimo tego, że chcielibyśmy, to nie mamy takich możliwości. Daj Boże, chcieli, chcemy mieć takie możliwości.
Mhm.
No chcemy więcej, na pewno chcemy więcej i chcemy, żeby tego dobra było więcej, więc...
No i druga taka rzecz, żeby ludzie nie myśleli też, że ci, którzy pracują w fundacji, bo jak wy przyszliście we troje, to ja tak myślałam, Trójca Święta, nie? I teraz tak, Maja wspomniała, masz trójkę dzieci.
Nie.
Jak godzicie, bo przecież to jest ogrom pracy, mało ludzi, oprócz tego jakieś pasje, jakieś modelarstwo, jakieś swoje rodziny, życie. Ile wam to zajmuje, jak w ogóle godzicie pracę w fundacji ze swoim życiem? No bo to, czy, czy wy w ogóle umiecie coś takiego zrobić? Do widzenia, piętnasta, do domu.
To ja się nie powinnam wypowiadać, bo inspekcja pracy by mnie zamknęła. <laughs> Mnie samą.
Znaczy jest to trudne, tak? No bo to jest trochę tak, jakbyś chciała zamknąć serce w, o piętnastej i już jak gdyby wyłączyć je i no ja tego nie potrafię. Ale nie ukrywam, że jestem na takim etapie już jakby zmęczenia, no że uczę się tego. Też uczę się takiego rozdzielenia pracy i domu, bo mam trzech synów, którzy potrzebują też mamę, która ma energię do tego, żeby być z nimi i ma te zasoby w sobie. Więc na pewno jest to proces, tak, że, że ja się tego uczę. Ale to jest tak, że to nie jest praca. I ja nie jestem osobą, która by potrafiła pracować. <laughs> Ja po prostu, dla mnie to jest faktycznie absolutnie wkładam w to serce i, i kocham to, tak? Bo bycie z ludźmi i bycie też wokół takiego zespołu, jaki, jaki mam szczęście mieć wokół siebie, to, no to, to nie można tego nazwać pracą, tak? Tylko to jest takie, taki wielki dar bycia, rozwijania się, bycia trochę tym właśnie narzędziem i, i takiego też rozwoju, rozwoju siebie, więc, więc ja tego tak nie postrzegam, ale na pewno przez to, że, że wkładam w to całe serce, to, to jakby moja głowa cały czas jest gdzieś tam z tyłu, więc to jest to też proces takiej nauki tego oddzielania. Ale no, nikt z nas nie jest urzędnikiem, któremu wypada, z całym szacunkiem do urzędników, <laughs> długopis o szesnastej zero zero.
<laughs> Paweł, kiedy ty masz czas na modelarstwo i pracę z dziećmi?
Modelarnię prowadzę po, po godzinach pracy w fundacji, więc jest to, jest to wieczór, tak, nocami.
Nocami. <laughs>
<laughs> Znaczy jest to, jest to szerokie pytanie też właśnie jeśli chodzi o pracę w ogóle w, w takich organizacjach non-profit, bo wiadomo, że to, co to też Maja wcześniej mówiła, to jest też, też zdanie i opinie znajomych, którzy też pracowali czy pracują w takich miejscach, że ten trzeci sektor zawsze się mierzy właśnie z tym finansowaniem, z tym, żeby wystarczyło tych środków, żeby móc jakoś też po prostu godnie pracować, godnie zarabiać, bo tak jak powiedziałaś, każdy z nas ma gdzieś zobowiązania, niektórzy mają właśnie rodziny, dzieci, więc, więc tak jak inni znajomi idą do pracy, no to ja też traktuję Malaka jako też mój zawód, specjalność, pracę i jakoś trzeba to godzić, ale przyznam szczerze, że to też się zmieniało na przestrzeni lat fundacji, ponieważ jeszcze, no ja już nie pamiętam dokładnie, ale pewnie już około ośmiu lat jestem tutaj, więc to jest dość, dość długi czas, ale też różnie bywało, bo no z tej nawet działki sklepowej, no to mając, czasem były trzy osoby, cztery zatrudnione średnio w, do całej, całej fundacji, no to jakby średniej wielkości sklep, który jest prowadzony jeszcze ze sprzedażą internetową, to, to jest kilka osób po prostu do samej działalności sklepu. A kiedy to się sprowadza po prostu do jednej osoby, to wiadomo, że czasem trudno było, nie wiem, w momentach jakichś premier czy czasu obciążenia, żeby powiedzieć sobie właśnie, no to nie, no to nie zapakujemy wszystkich zamówień albo, nie wiem, nie wydrukujemy wszystkich dokumentów, ktoś będzie czekał dłużej po prostu na paczkę i nie zrealizujemy tego, tylko myśląc o tych klientach, o tej naszej pracy, no to dawaliśmy się z siebie bardzo dużo, ale też z mojej osobistej historii ja myślę, że jest ta, jest ta granica Ja ją już, myślę, mam za sobą co do takiego właśnie też przepalenia i, i, i takiego kryzysu też na tej przestrzeni, że jednak jestem zdania, że, że, że docelowo trzeba, trzeba umieć to rozdzielić i musi być czas pracy, musi być też czas, kiedy, kiedy zadbamy właśnie o, o siebie, o, tak jak powiedziałeś, o te, o te pasje, żeby się po prostu od tego umieć odciąć, bo, bo chociażby to dla zdrowia będzie lepsze.
A Monice to pytanie zadam w ten sposób. Kiedy ostatnio byłaś na urlopie? I cisza.
Nie, no fakt, na urlopie byłam w zeszłym roku, ale to, wiesz co, tak, bo ja mam też weekendy pracujące z racji tego, że jestem koordynatorem projektów i mamy też sporo rzeczy teraz w weekendy, więc jeździmy tam we dwie z Mają, więc dla nas to są też weekendy pracujące, ale no tak, no staramy się zachować zdrowy balans, no.
Fuck.
Tak, zdarza się, że telefon fundacyjny, nawet jak mam go w domu i pracuję zdalnie, potrafi dzwonić o dziewiętnastej, tak? No ale staramy się utrzymać higienę pracy, też się tego uczymy, też chcemy, ale wiadomo, potrzeba jest pierwsza dla ludzi, więc ludzie próbują po prostu, a my też chcemy, chcemy też funkcjonować normalnie. No ja nie mam rodziny, nie mam męża, ale też chcę mieć jakieś życie po pracy, więc to też jest pewnie, ale to też właśnie przekazujemy te wartości w Malaku, że my uważamy, że człowiek nie jest cyborgiem, że to też każdy ma swoje momenty słabsze, lepsze. My też w Malaku mieliśmy i swoje mocne momenty, i słabsze, ale jest to praca, której się nie da przyrównać rzeczywiście do, do pracy w urzędzie, bo nasza praca, przez to, że jest nas ta, była do tej pory trójka, czy tam czwórka formalnie, ale we trójkę pracowaliśmy, no to była bardzo praca, która musi być elastyczna pod względem tego, co robisz, co jest do, potrzeba do zrobienia i, i naprawdę było tak, że wszystkie ręce na pokład, więc to nie można powiedzieć, że jest to bezpieczna posada, bo jak trzeba było coś zrobić, to się to robiło. No i tak, i tak to jest, to też jest trochę siła napędzająca, no ale każdy z nas musi gdzieś wypośrodkować ten swój balans, żeby, żeby też po prostu siebie kochać i swoją rodzinę w tym wszystkim, bo ja potrzebuję też pojechać na jakiś weekend, zrealizować swoje pasje i też mieć czas dla siebie, więc... Ale też te wyjazdy często są dla nas budujące, to też jest jakiś czas, który no jest pracą, ale jest też czasem, który się nie odbija rykoszetem od nas, jak od pustego, tylko też napełnia.
A ostatnie pytanie, kochani, to jest takie... Ja jestem w ogóle zbudowana bardzo, dziękuję. Dziękuję w ogóle, że jesteście, że robicie tyle dobra.
Jak patrzę na twój uśmiech, to widzę ten zachwyt i powiem ci, że...
<laughs> Naprawdę, nie? Więc najpierw podziękuję i przedstawię Monika Czerniejewska, Maja Kwiatkowska, Paweł Mleczko. A ostatnie pytanie, bo to ma być pierwszy taki strzał, słuchajcie, taki, że nie możecie za długo myśleć, więc pach, pach, pach. Malak dla mnie to. Szybko.
Miłość.
Ludzie.
Inspiracja.
Bardzo wam dziękuję.